Hej, witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj czas na kolejny filmik z serii testów palet i dzisiaj będziemy testować pozycję drogeryjną. Na Waszą prośbę będę testowała nową paletę z marki Sensique Late Summer. Jest naprawdę dosyć głośno o tej palecie i sama słyszałam same pozytywne opinie na jej temat, także dzisiaj przetestujemy na moich oczach. Tak jak w ostatnim filmiku, który tę serię rozpoczął, będę robiła jedno oko w innych kolorach, drugie w innych, tak żeby zobaczyć jak najwięcej cieni właśnie z tej palety, żeby zobaczyć szersze jej możliwości. Zobaczymy, jak się sprawdzi właśnie w akcji. Jeśli chodzi o opakowanie, jest naprawdę bardzo ładne, takie mega subtelne, delikatne, bardzo mi się podoba. Jest to, wiecie, takie metalowe opakowanie jak kiedyś szkolne piórniki. Mamy tutaj łącznie 14 gramów produktu, także każdy cień zajmuje 1 gram z hakiem, ponieważ mamy tutaj 12 cieni w tej palecie i paleta jest ważna 12 miesięcy od otwarcia. Jeśli chodzi o zawartość, to tutaj ona jest już macana przeze mnie, ponieważ tuż przed nagraniem tego filmu, przed rozpoczęciem nagrywania zrobiłam po prostu swatch. Także tak prezentuje się zawartość tej palety. Moim zdaniem bardzo ładnie to wygląda, ponieważ jest to paleta bardziej neutralna, ale jak widzicie jest też odrobina koloru, nie takiego neonowego, tylko bardzo subtelne odcienie. I nazwa tutaj tej palety zdecydowanie pasuje do tej kolorystyki, ponieważ no właśnie to jest taka kolorystyka przejściowa pomiędzy właśnie takim późnym latem a jesienią, ponieważ mamy już tutaj właśnie takie lekkie, delikatne, jesienne kolory. Mamy tutaj 12 cieni, tak jak już wspominałam wcześniej, z czego 4 są błyszczące, a jeden właśnie z nich to jest po prostu taka przepiękna tafla. No on mi się najbardziej spodobał z całej palety, no a reszta, jak możecie się domyślić, jest totalnie matowa. Także tutaj bardzo mi się podoba stosunek matów do błysku. No, a jeśli chodzi o pigmentację, no to muszę Wam powiedzieć, że tak. Jeśli chodzi o pierwszych 5 cieni, czyli te najjaśniejsze odcienie, no to tutaj bym powiedziała, że jest średnio. Naprawdę tutaj ta pigmentacja jakoś nie powala, ale też nie jest najsłabsza i w momencie, kiedy aplikowałam na rękę, to rzeczywiście ten kolor był jednolity. Może nie był właśnie najmocniej, najmocniej napigmentowany, ale przynajmniej nie było tutaj żadnych prześwitów. No a jeśli chodzi o odcienie od 6 do końca, no to tutaj już mamy naprawdę fajną pigmentację. Te kolory może są troszeczkę słabsze, no ale te ciemne brązy naprawdę powalają, no i właśnie to złoto, o którym wspominałam wcześniej. Co mogę Wam powiedzieć od razu też po swatchach, że konsystencja mi się podoba, ponieważ jest fajnie kremowa, ale przez to przy nabieraniu troszeczkę zrobiło się bałaganu w tej palecie, ponieważ się tutaj troszeczkę sypały właśnie w środku w tej palecie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w trakcie aplikacji, czy nie będzie się osypywać, czy nie będą się te cienie osypywać pod oczami, ale oczywiście makijaż oka zrobię na samym początku, później dopiero zrobię makijaż twarzy. Na razie zapowiada się naprawdę w porządku i zobaczymy teraz, jak będzie się to prezentowało w praktyce. Schowałam grzywkę, tak żeby nie przeszkadzała mi w trakcie makijażu, ale także żebyście dokładnie wszystko widzieli, ponieważ jednak ona dosyć dużo przysłania. Na początek przygotuję powieki i użyję tutaj korektora Start Shape Tape.
W opakowaniu niestety nie ma tutaj żadnych nazw do tych cieni, dlatego będą Wam się animacje pojawiać na ekranie dokładnie, którego cienia aktualnie używam. I zacznę tutaj od najjaśniejszego cienia, czyli takiego bazowego cienia, na którym przypudruję, ale jedynie jedno oko. Także na jednym oku sprawdzimy, jak się będą te cienie zachowywały na takiej mokrej, nieprzypudrowanej powiece, a na drugiej właśnie na całą powierzchnię powieki. Lekko przypudruję i zobaczymy, jak to będzie oddziaływało zarówno na rozcieranie cieni, ale także na ich pigmentację. Na prawym oku wykonam makijaż w brązach i tutaj na początek sięgnę po średni odcień brązu, czyli ten ciepły, piękny odcień, który na początek zaaplikuję w załamanie powieki i będę wyciągała w zewnętrznym kąciku oka. Jak już zrobiłam zarys tym cieniem, to sięgam teraz po czysty pędzelek i dokładnie rozcieram granice. Ten cień, jak widzicie, ma dobrą pigmentację, dobrze się rozciera, ale muszę Wam powiedzieć, że widzę, że on się nałożył nierównomiernie, ponieważ w załamaniu powieki tutaj mam mocniejszy pigment niż w zewnętrznym kąciku. Jest to właśnie różnica mniej więcej takich dwóch tonów i jest bardzo mocno zauważalna na żywo. Nie wiem, jak to widoczne jest w kamerze. Ja jeszcze będę i tak przyciemniała zewnętrzny kącik, ale chciałam Wam tutaj na to zwrócić uwagę. Ja teraz jeszcze ten cień nałożę w wewnętrzny kącik oka. Na drugim oku już będzie za to bardziej szalony cień i tutaj spróbuję wykorzystać właśnie te kolorowe odcienie z tej palety i na początek sięgam po zielony cień, który nakładam dokładnie w to samo miejsce. Ja robię ten sam dokładnie makijaż, tylko używając innych kolorów. Ten zielony cień już się tak ładnie nie rozcierał, jest to wina albo cienia, albo faktu, że baza po tej stronie była nieprzypudrowana, ale udało mi się ładnie ten cień rozetrzeć i też w momencie, kiedy dodawałam dodatkowe warstwy, to wtedy budowała się pigmentacja i taka głębia z tego koloru wyszła, nie tylko właśnie w tych miejscach, gdzie tego cienia jest więcej, jest większa pigmentacja, ale po prostu widać tutaj jakby takie zagłębienie, czyli jest taki fajny efekt trójwymiarowości, no co no można też troszeczkę powiedzieć po tej stronie, ale tylko w załamaniu. Teraz przyciemnię makijaż na prawym oku i użyję do tego celu burgundowego cienia, którym tutaj pogłębię zarówno zewnętrzny, wewnętrzny kącik, ale także załamanie powieki. Ten ciemniejszy cień tak naprawdę tylko wyrównał koloryt do załamania, jak zaaplikowałam go w zewnętrznym kąciku, ale w przypadku rozcierania tego cienia to z powieki zniknął, tak jakby się nie chciał przykleić do tego poprzedniego cienia. No jak widzicie, mam tutaj naprawdę dosyć jasną powiekę, no a w załamaniu powieki jest ciemniejszy jeszcze efekt niż był wcześniej, ponieważ tutaj właśnie ten ciemniejszy cień zdecydowanie się przykleił, także niechcący wyszło w sumie, wyszedł taki efekt cut crease'a, rozdymionego co prawda, ale właśnie powieka jest dużo jaśniejsza niż samo załamanie. I niestety nie ma tutaj w tej palecie żadnego ciemniejszego cienia, tak żeby sprawdzić, czy jakiś inny się do tej powieki przyklei, czy też będzie tutaj schodził. Być może po prostu te cienie nie lubią się nakładać na siebie, ale tutaj się przekonamy na drugim oku i tutaj użyję fioletu z tej palety.
Na tym oku mam wrażenie, że jest podobny efekt, ale w znacznie mniejszym stopniu. Także na powiece w dalszym ciągu zostaje ten cień i on w połączeniu z zielenią, którą nałożyłam wcześniej, dał taki bardzo morski odcień, ale też mam wrażenie stąd znika i tutaj nawet widzę w tym momencie plamę. Mam nadzieję, że to dobrze w tym momencie widzicie. Próbuję tutaj jeszcze doklepać ten cień właśnie na tą plamę, ale jak widzicie, ona jest tutaj widoczna, także te cienie nie lubią się nakładać na siebie. Na prawym oku jeszcze dodatkowo rozetrę tutaj powierzchnię ponad załamaniem i sięgnę tutaj po jaśniejszy odcień brązu. Czas na połyski, teraz będę rozświetlała wewnętrzną część powieki i na prawym oku użyję tutaj tego metalicznego złota, który najbardziej mi się podobał z tej palety. Na początek zaaplikuję go na sucho i zobaczymy, jaki będzie efekt. Po wklepaniu palcem jest zdecydowanie lepiej, ale nie jest to aż tak metaliczny efekt, jaki uzyskałam robiąc swatche na ręku, dlatego sięgnę tutaj po wodę termalną i spryskam pędzelek. Słuchajcie, mamy moc i ten cień naprawdę mi się podoba i mam wrażenie, że daje taki efekt mokrej powieki tak naprawdę w połączeniu z tym makijażem. A jeśli chodzi za to o drugą powiekę, to tutaj użyję trzeciego cienia w kolejności, czyli takiego jasnego, lekko miedzianego, rozświetlającego cienia, który od razu zaaplikuję na mokro. Ten cień nie jest w pełni kryjący, on jest bardziej transparentny i zdecydowanie lepiej by wyglądał w momencie, kiedy nałożyłabym wcześniej korektor, ale udało mi się zbudować w miarę to krycie, nałożyłam sporo warstw na mokro i mam nadzieję, że on się w trakcie nie zacznie łuszczyć, ale jak widzicie, tego blasku tak naprawdę na tym oku nie ma. Widać, że jest to cień połyskujący, on ładnie opalizuje na róż i fajnie wygląda, w szczególności tutaj w miejscach, gdzie on jest roztarty na ten zielony cień, ale no nie ma takiego blasku, nie odbija się światło jak w przypadku prawego oka. Jak widzicie, osyp jest spory, nie wszystkie odcienie za to się tak mocno osypują i tutaj tak naprawdę ta zieleń praktycznie wcale się pod oczami nie osypała, ale za to brązy tak. No i ogólnie jeśli chodzi o wygląd paletki w tym momencie, no to wygląda niezbyt korzystnie. Bardzo mocno się tutaj pylą właśnie te cienie w trakcie nabierania. Jeszcze na tych oczach wykonam kreski, tak żeby zakamuflować pasek sztucznych rzęs, który później przykleję. Także na początek sięgam po burgund na prawym oku. Na prawym oku sięgam po fiolet i tutaj także tworzę kreskę. Niechcący nie włączyłam przed chwilą nagrywania, a co zrobiłam, to nałożyłam korektor pod oczy i tutaj ponownie na prawym oku przypudrowałam go tym jasnym kremowym cieniem, na lewym oku korektor jest mokry i dodaję właśnie teraz kolor do tych makijaży i używam różowych odcieni. Na prawym oku używam tego jasnego różu z palety, na lewym oku tego różu wpadającego w fiolet. Teraz te cienie troszeczkę wzmocnię. Na prawym oku użyję burgundu do przyciemnienia tego różowego odcienia, a na lewym oku sięgnę po fiolet. I teraz używając średniego brązu rozetrę dolną granicę różowego cienia.
Teraz jednak ten róż przykrywam burgundem, ponieważ w momencie rozcierania i dokładania brązowego cienia to okazało się, że ten efekt wyglądał bardziej, jakbym miała chore oczy, wiecie, zapalenie spojówek, niż rzeczywiście jakby to był efekt celowy, dlatego tutaj ten róż przykrywam. Ale niestety ten cień właśnie nie chce się budować i ja w dalszym ciągu róż widzę, mimo że tutaj ten burgund jest naprawdę bardzo ciemny, a róż w dalszym ciągu prześwituje. Wracam teraz do zielonego cienia i rozetrę ten fiolet pod lewym okiem. I tutaj też ten fiolet przykrywam, tak żeby uzyskać ten morski efekt, który mam na górnej powiece. I teraz te luki, które zostawiłam na dolnej linii rzęs, zaaplikuję te same cienie, które mam na górze, czyli po prawej stronie będzie złoto, po lewej ten opalizujący cień. I tym opalizującym cieniem także rozświetlę oba wewnętrzne kąciki oka. Makijaż dokończyłam poza kamerą, teraz czas na podsumowanie tej palety, moją opinię, czy moim zdaniem warto ją kupić, czy nie. No i szczerze mówiąc mam mieszane uczucia co do tej palety. Bardzo podoba mi się, jak wyszedł makijaż tutaj na moim lewym oku, ten w odcieniach zieleni, ponieważ zarówno kombinacja kolorów wyszła cudownie, ale także tutaj mimo ciężkiej pracy, cięższej pracy, o tak, ponieważ nie namęczyłam się przy tym oku, ale po prostu musiałam troszeczkę więcej czasu poświęcić niż na tym drugim, to rezultat wyszedł super i jakościowo tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń, przepięknie to wszystko wyszło, ładnie się roztarło, nie potworzyły się, znaczy w trakcie potworzyły się plamy, ale w sumie troszeczkę przykro mi, ich nie widać. No wiecie, no jest lekki minus właśnie pod tym względem, no ale efekt końcowy wygląda super. No za to na prawym oku tutaj, no niestety te cienie nie chciały się ze sobą przyklejać. Są jaśniejsze tutaj właśnie te kawałki w wewnętrznym i zewnętrznym kąciku. I teraz jak w ogóle patrzę na te kolory, to one wyglądają zupełnie inaczej na moim oku niż tutaj w palecie, ponieważ w większości tutaj mam na powiece ten cień, który teraz w ogóle w podglądzie w kamerze to wygląda niemalże na pomarańczowy. Jest to ciepły, taki rudawy brąz. Co prawda dołożyłam do tego makijażu tego burgundu, który jest chłodnym odcieniem, ale teraz jak się przyjrzymy na mój makijaż oka, to tak naprawdę on wygląda, jakbym użyła tutaj samych takich sinawych brązów. Ja ogólnie lubię taką kolorystykę, ogólnie właśnie jakieś bordo, burgundy, ponieważ one bardzo mocno podbijają mój kolor tęczówki, ale tutaj nie wygląda to dobrze ze względu na to, że ten kolor nie jest jednolity. Ta pigmentacja w trakcie się wytrącała, no i po prostu mam w niektórych miejscach prześwity jaśniejsze. No i ogólnie jak się przyglądam tak totalnie z bliska, ja nie widzę tego w podglądzie, w podglądzie mi się podoba z takiej odległości, jak patrzę na ten makijaż, no to z bliska to oko wygląda, jakby było chore, podbite, niż jakby to było, wiecie, ładne. No nie podoba mi się, już to nie chodzi o kombinację kolorów, tylko po prostu o taki efekt końcowy, że no nie podoba mi się po prostu. No i tutaj, mimo że ta praca jakby wydawała się ok, bardzo łatwo się rozcierało te cienie, no to jednak efekt końcowy, no niestety nie zadowala. No i tak naprawdę jeśli chodzi o tę paletę, no to użyłam, słuchajcie, w tym makijażu wszystkich cieni. Jednak nie, ponieważ pominęłam tutaj ten bordowy błyszczący cień. Mogłabym go co prawda dołożyć do tego makijażu, ale już tego nie będę robiła. Tak czy inaczej 11 cieni z 12 w dzisiejszych makijażach przetestowałam, także naprawdę praktycznie całą paletę mam w tym momencie na oczach. A mimo to ciężko mi określić, jak będzie się tą paletą pracowało na co dzień. Być może fajne można zrobić makijaże dzienne właśnie tą paletą, takie delikatne, wieczorowe troszeczkę, no ponieważ mamy trochę koloru tych mocniejszych cieni. Co prawda ten brąz, burgund jakby nie jest zbyt mocno pigmentowany i dla mnie ten makijaż oka jest bardziej dzienny niż wieczorowy. Ja wiem, że ja <laughs> lubię mocne makijaże i jestem świadoma tego, że dla Was taki makijaż będzie jak najbardziej wieczorowy, ale dla mnie po prostu no pigment jakby, znaczy kolor w opakowaniu, a pigment na oczach się zbyt mocno różni i mnie już taki makijaż nie satysfakcjonuje na wieczór, nawet jakby był idealny i nie miałby prześwitów. No ale z tymi fioletami można zrobić coś takiego fajniejszego, wieczorowego, kolorowego. Na pewno nie jest to najgorsza paleta i o ile Wam kolorystyka odpowiada, to wydaje mi się, że można spróbować, w szczególności jeśli traficie na nią w promocyjnej cenie. No ale czy ona jest rzeczywiście warta tych swoich pieniędzy, 50 zł, to nie jestem przekonana, ponieważ miałam w swoich rękach palety, które są albo w tej samej cenie, albo tańsze i jakby nie miałam z nimi takich problemów. Oczywiście zdarzają się dużo, dużo gorsze, także ona nie ląduje na jakichś ostatnich miejscach. Mniej więcej jest taka pośrodku, taka przeciętna, bym określiła. Nie wiem, czy sama bym sięgała po nią częściej. Spróbuję jeszcze ją troszeczkę poużywać, zrobić kilka makijaży, żeby mieć pewność, czy ona się nadaje, czy nie, tak żeby móc Wam ją polecić albo odradzić. Koniecznie dajcie mi znać, jeśli używaliście tej palety, jak się u Was sprawdza, czy macie bardziej pozytywną opinię od mojej, czy bardziej negatywną. Będę czekała na Wasze komentarze, też piszcie propozycje palet, które mam przetestować w dalszych filmach z tej serii. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.